To już pewne. Gmina Ostrowiec Świętokrzyski na rozbudowę infrastruktury edukacyjnej i wyposażenie szkół ma do wydania ponad cztery miliony złotych.
Marszałku, bardzo dziękuję.
Pieniądze pochodzą z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego. Wartość projektu to cztery miliony dwieście trzydzieści pięć tysięcy, a koszty kwalifikowane to trzy miliony dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Wartość dofinansowania wyniosła dwa miliony dziewięćset tysięcy złotych.
Pieniądze przeznaczone, dedykowane na zespół szkół numer dwa, czyli szkoła podstawowa numer czternaście, szkoła podstawowa numer cztery, szkoła podstawowa numer trzy, wyposażenie sal dydaktycznych, matematycznych, informatycznych, językowych.
W ramach konkursu Urząd Marszałkowski podpisał aż siedemdziesiąt umów z samorządami województwa świętokrzyskiego na zadania z zakresu rozbudowy infrastruktury szkolnej.
W zeszłym tygodniu w piątek podpisywaliśmy około dwudziestu umów w Busku Zdroju, dzisiaj w Ostrowcu, jeszcze po południu w Łącznej. W sumie to jest około siedemdziesięciu inwestycji. Wartość dofinansowania dla wszystkich to około stu pięćdziesięciu milionów i wartość wszystkich inwestycji to około dwieście dwadzieścia.
Pieniądze trafią do szkół podstawowych, ponadgimnazjalnych, ogólnokształcących i zawodowych, a także do przedszkoli. Szkoły już czekają na pieniądze, chcą jak najszybciej wykorzystać zdobyte środki. Tu w niepublicznej szkole imienia Stanisława Konarskiego w Ostrowcu Świętokrzyskim za sprawą dofinansowania wiele się zmieni.
Te środki zostaną przeznaczone właśnie na to, czego nam brakuje, czyli infrastrukturę sportową przy szkole, salę gimnastyczną, zaplecze sportowe, boisko wielofunkcyjne zewnętrzne, ale również doposażenie pracowni przedmiotowych, bo pomocy nigdy nie za dużo, żeby móc się kształcić w jak najlepszych warunkach i to będą pracownie przedmiotów przyrodniczych, fizyczna, chemiczna, informatyczna, matematyczna. Także no, jest spore zapotrzebowanie w tym zakresie i o takie środki się ubiegaliśmy, takie dostaliśmy, jesteśmy niezmiernie szczęśliwi.
Cieszą się też w szkole w Częstocicach. Za pozyskane ponad pięćset tysięcy złotych szkoła zyska nowe boisko, zmodernizuje plac zabaw, a także zakupione zostaną pomoce dydaktyczne.
Myślę, że infrastruktura się zdecydowanie poprawi, wzbogacimy ofertę, a przede wszystkim poprawią się warunki przebywania dzieci, tych młodszych, dzieci szkolnych i dzieci przedszkolnych na terenie szkoły.
Pieniądze pozwolą znacznie podnieść ofertę edukacyjną szkół, na czym przede wszystkim zyskają uczniowie.